Michu ma urodziny i z tej okazji przygotowaliśmy szereg niespodzianek. Zobaczcie pierwszą z nich.
Słuchajcie, właśnie dojechaliśmy do miejsca, gdzie Michu będzie miał moją atrakcję dla niego urodzinową. I już zobaczył, co to jest.
Ja pierdzielę, ty.
A Michu, witam cię na mojej atrakcji dla ciebie urodzinowej. Możemy się nazwać już przyjaciółmi, czy jeszcze nie?
Zobaczymy, jakie, jaki będzie mój stosunek do ciebie po tej atrakcji. I wtedy zadecyduję.
Dobra, ale to nazwijmy, że jeszcze przed możemy.
Dobra, przyjaźń.
Ta, przyjaźni. I jako przyjaciel stwierdziłem, że muszę pomóc ci przełamać twój jeden z większych lęków. Jest to lęk wysokości.
<laughs>
Tu jest kartka, sobie przeczytaj, ja ci zostawiam i yy, baw się dobrze.
Dziękuję. Jest szósta trzydzieści. Otrzymałeś specjalne urodzinowe zadanie od bazy Galaktycznej Floty Przyjaciół. Twoja misja przygotować się na wielki kontakt z pozaziemską cywilizacją. Czytaj imprezy życia. Pierwszy etap, test lotniczy. Musisz sprawdzić, czy nadajesz się do pilotowania statku kosmicznego. Kapitan Karol przygotował dla ciebie pierwsze zadanie. Gdy wrócisz na ziemię, otworzysz kolejny list. Czeka na ciebie następne zadanie i kolejny stopień wtajemniczenia. Czy jest tu prezent? Jeszcze nie. Trzeba będzie czekać do końca.
Ciekawy sprzęt.
Bardzo ciekawe.
Ja pierdzielę.
W ogóle nie zdążyliśmy zjeść śniadania, bo jest szósta trzydzieści, więc towarzyszy nam bocenka. Trzymaj.
O, oh, jest, dziękuję.
Z kodem baza minus dziesięć procent.
Który to taki odważny?
Ja, to znaczy ja nie wiem, czy odważny, mi to zgotowali. Właśnie się dowiedziałem, co tu się dzieje. To była niespodzianka.
To się okaże.
<laughs> O matko. Byłem ostatnio na Mogielicy, na tej wieży widokowej, to normalnie.
A to nie ma nic wspólnego w ogóle.
Tak?
W momencie startu twój błędnik zostaje off i przestaje nadawać w ogóle, bo błędnik cię informuje odnośnie otoczenia, gdzie jesteś, od momentu, wiesz, otwarcia oczu, nie?
To prawda. Będzie po prostu zabawa.
Nie musisz krzyczeć, bo ja cię dobrze słyszę.
O, dobra, faktycznie. My już tutaj na słuchawce. Raz, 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 widzowie, wy też mnie słyszycie. Ja naprzód?
Pupa do środka, tak?
Yeah, nie, no dobra. To jest szalone, Karol.
Ale za to jakie fajne!
No nie, no fajne to, to jest naprawdę zajawa fest, ale muszę się przekonać.
Przekonasz się w powietrzu. <laughs> O!
Ja.
Dobra, Michu startuje!
Wow.
Co jest? Jest! A, jak to jest zarobiste, stary! Ale wygląda prze przerażająco.
No.
Wygląda bez przerażająco.
Polecą na nas.
I polecieli.
To jest straszne.
Straszne, ale zajawa też.
Ja. Ej! To jest powalone! O kurde. Ej, dobra, to jest trochę straszne, że ja nie mam nic przed sobą, patrzcie! Ej, normalnie jakbym jechał autostradą, tylko kilka metrów wyżej. Ile jesteśmy metrów nad ziemią? Ile? Serio? <laughs> Pan właśnie powiedział, że lecimy na pięćset metrów, a to dopiero sto! Mam nadzieję, że to był żart!
Byliśmy strasznie wysoko, ale nawet z tej wysokości nie widziałem, jakie jeszcze atrakcje przygotowali dla mnie bazowicze. Naprawdę warto obejrzeć ten odcinek do końca, bo takich niespodzianek jeszcze nie miałem. Patrzcie, cały piękny Kraków. Niesamowite! Karol, możemy być przyjaciółmi jednak, wiesz? Pan mi powiedział, że przed chwilą lecieliśmy pod wiatr, teraz lecimy już z wiatrem, więc przyspieszamy! Jesteśmy pięćset metrów nad ziemią! Jest wysoko.
Tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt.
Ło, kurde. Słyszycie to? Nie ma już silnika. O, <laughs> o kurde. Ja pierdzielę. O, o, ja.
Patrzcie, co oni robią, oni salto jakieś nawa- nawalają, sobie gadam z kimś innym normalnie, oni lecą. Myślałem, że oni zaczynają spadać. Ale to, kurde, akrobacje, ten, e, jednak Michu się zgodził na tę akrobację.
O matko. O matko. Ja pierdzielę. O. Co teraz? Teraz lądowanie! Wow! Ale to było miękkie! Lepiej niż w Ryanairze.
Michu, jak było?
Czekaj, muszę ściągnąć kask. Witamy na ziemi. Ja. Nie no, to jest latanie jak na Creative w Minecrafcie. Klikasz dwa razy spację i nagle odlatujesz po prostu luźno. Ala w dół.
Tylko game over wygląda inaczej.
No właśnie, ale super. Nie no, naprawdę dziękujemy. To była petarda. Karol, jesteśmy przyjaciółmi.
Jest!
<laughs>
Jest jednak dalej. Od razu mam dla ciebie kolejną kartkę z kolejną atrakcją.
Okej. Na kolejnej kartce dowiedziałem się, że następna pozaziemska aktywność będzie dotyczyła sztuki. Tak więc...
Kochani, ja już jestem z Michem, zapraszam cię na moją aktywność. Jak myślisz, co to może być?
Mmm, czekaj, niech no się tylko przyjrzę.
Mm.
Sprawdźmy to.
Ja myślę, że to na pewno nie będzie żadne pikasowanie.
No, to mnie zaskoczyło. To znaczy jeszcze nie wiem do końca co, ale...
Proszę, Michu, zakładaj.
Ubieramy skina.
Zobaczymy twoją reakcję. Dobra, kochani, więc teraz z Michem po prostu wyżyjemy się kreatywnie.
Proponuję ci, Polu, taki układ. Ty malujesz mnie, ja maluję ciebie. I widzowie zadecydują, który obraz wyjdzie fajniej. Dajmy się ponieść kreatywności. Wiadomo, muszą być jakieś rysy, coś, zrozumiemy. Ale najpierw wyszalejmy się.
Na dobry początek trzeba tutaj zostawić znak na dobrej wysokości, gdzie nikt nie sięgnie. Napiszę tutaj solidne po prostu dwa.
Ej, fajne! I ja robię pierwsze chlapnięcie na płótno, bo ja mam mega pomysł na to.
Wow!
Ale beznadzieja!
Nie no, autentycznie mogłabyś to teraz sprzedać za siedemdziesiąt milionów. To już jest jakby rozpoczęcie mnie?
Poczekaj, ja mam na to mega pomysł. Na początek muszę...
Okej.
Ej, ale super, Michu, to jest!
Wow! Wiesz, jak wygląda? Ja wam pokażę, jak to wygląda. Tak o. <laughs> Pola, widzę, że ty już działasz.
Działam, bo ja chcę zrobić naprawdę ci piękny obraz. I to będzie dobre.
Okej, a ja ci zrobię też piękny obraz, bo zależy mi na wygranej. A to wy, widzowie, decydujecie. Może to wrzuci Pola, może ja. Dla pewności obserwujcie naszą dwójkę. Pola, bardzo podoba mi się twoja koncepcja, ale w tym momencie wpadłem na inną. I wydaje mi się, że moja to będzie banger.
Zobaczymy, przekonamy się.
Zobaczymy. Słuchajcie, mamy do dyspozycji pędzle. Co to oznacza? To oznacza, że nie użyję pędzla. Użyję go tylko i wyłącznie do tego, żeby pomalować sobie dłoń. I moja dłoń dzisiaj będzie pędzlem. Okej, dobra, w mojej głowie to wyglądało lepiej.
Picasso.
To jest proces, tak? Ale wydaje mi się, że to ma potencjał. Patrz, ja teraz odwzorowuję twój uśmiech.
O.
No, niezłe. O.
O nie!
<laughs>
Mój obraz!
Dobra, moczę palce w białym. Będę teraz zabierał się za oczy. O, pięknie. Teraz do tego moczę w niebieskim. Będzie klasa. Nie! Pola płacz! Jak to masz?
Co to za ufoludek?
Podpisane jeszcze.
To już?
Nie, to by było za łatwe. Musisz to jakoś zinterpretować. Jeszcze nie wiem jak. Czasami odbiorca sam musi wymyślić interpretację obrazu.
Ej, przepiękna interpretacja. To zmienia po prostu, jak gąsienica zmienia się w motyla, jak motyl dorasta. Kochani, patrzcie, tu się tworzy, tworzy się magia, tak? Zobaczcie, jakie włosy. Czy to wygląda jak Michu?
Teraz postanowiłem postawić na taką metodę jak dosłowność i po prostu maluję Polę. Pola, twoje mi się podoba. Moje dalej nie.
To jest piękne!
Ale wiesz co? To dalej nie jest to.
Michu!
Wow, to wygląda coraz gorzej. Przegram z tobą, Pola.
Nie, ty dzisiaj wszystko wygrywasz.
Przestań.
I to jest jakby okej. Ja mam taką zasadę, kochani, że jeśli są czyjeś urodziny, to moim zdaniem to jest po prostu święty dzień dla tej osoby i to jest po prostu w tym dniu król i trzeba pamiętać o każdych urodzinach. Każdych.
Piękne słowa, Polu. Naprawdę cieszę się z tego, co przygotowali dla mnie bazowicze. A wy koniecznie oglądajcie dalej, bo ten dzień serio dopiero się zaczyna. Niesamowite!
Chodzi o to, żebyś sobie włożyła do farbki i dmuchnęła.
Ale patrz. Patrz, jaką to robi ten.
Ja chyba znalazłem finalny pomysł na obraz. Wiesz, jak się czuję? Jak ksiądz w Boże Ciało. Chodzi i kropi. Poświęcenie obrazu. Wydaje mi się, że pomału kończę. To jesteś ty, oddana w wir tańca. Tu jest wir.
Dobre, ale jaka szczęśliwa!
Szczęśliwa, bo tańczysz.
Swój.
Wywiesiłabyś go w swoim pokoju nad łóżkiem?
Wywieszę go.
Nie, poważnie?
No.
Czyli wtedy ja ten też muszę?
No, ty kurde, to jest takie, wiecie, trochę y, wczuj się.
Okej.
Piję cały ten.
Wczułem się.
To jest cały creepy trochę ten obraz, ale patrz. Twoje usta, muzyka tutaj, korona, twoja dusza, to jest wszystko twoja kreatywność.
Widzę to. To jest muzyka kontrabasowa. To, co jest nad moją głową? To jest YouTube. Tu na tym obrazie wszystko jest, ja to widzę.
Zobacz, zobacz, tu są nutki.
Musicie otworzyć głowę, mordzia. Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden, zero.
Robota skończona. Stworzyliśmy piękne dzieła, Polu. Jest mi niezmiernie miło, że mnie tu zabrałaś.
Jest.
Dziękuję.
Ale to jeszcze nie koniec. Chodźmy się trochę wyczyścić i coś dla ciebie mam. Możesz sobie odłożyć, będzie ci wygodniej, bo pewnie już wiesz, co dla ciebie mam.
Jak na razie z każdej poprzedniej byłem w stanie gdzieś mniej więcej w głowie sobie posklejać, o co będzie chodziło.
Proszę bardzo.
Więc zobaczymy, co teraz.
No ciekawe.
No teraz dowiedziałem się, że czeka mnie międzyplanetarny pościg. Tylko że w takiej wersji w sumie ziemskiej.
Hello! Masz podpowiedź na mojej koszulce.
Nie chcę umierać.
No to umierasz, no to raj. Zapraszam cię, Michu, na kolejną aktywność, jeżeli wygrasz ze mną wyścig.
O, ścigamy się jajty?
Jeżeli ścigamy się, jeżeli wygrasz, wtedy otrzymasz kolejną podpowiedź dotyczącą twojego urodzinowego dnia.
Jak fajnie!
Z okazji urodzin dostaniesz forę ode mnie.
Ja nie wiem, jak możesz prowadzić, ale ogólnie wiem, jak prowadzą dziewczyny ze stand-upu Alana.
Michał!
To ja wyjdę, to ja wyjdę. Patrzcie, mamy takie piękne kominiarki. Jesteśmy już gotowi, żeby stąd prosto jechać na nockę do fazy.
I tak naprawdę nie wiecie, kto teraz mówi, czy Michał, czy ja.
Zgadnijcie, kto teraz mówi.
Słuchajcie, ruszamy, kolejna atrakcja, go-karty. Marta, jesteś wielka, uwielbiam go-karty. Byłem dwa razy, raz na urodzinach Friza i raz na kampera, więc solidnie się pościgamy. Chłopak kontra dziewczyna, girls power versus birthday boy power. Let's go. Zasady są proste. Jest gaz, jest hamulec, jest Marta, jestem ja i to będzie wielki wyścig. No Marta! Jak to zrobić?
No kurde, co zabawa.
Michu wygrał!
Wygrałaś fest!
Wygrałeś ty!
Że co?
No tak, no ty masz patrz, dwadzieścia cztery sekundy, cztery dziewięć osiem, Marta ma dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dwa.
Eee! Powiem ci tak, jak mnie skubnęłaś na, w tym trzecim kółku, to już cię nie było jak dogonić, ty lekka po prostu tak śmigałaś. Zarąbiste to było. Byłem na najszybszych gokartach w Europie. Byłem na gokartach w Krakowie na urodzinach Friza, ale powiem wam teraz szczerze, to były najlepsze gokarty w moim życiu. Najlepiej się bawiłem. Dziękuję ci bardzo, Marta.
Wszystkiego najlepszego!
To jest coś pięknego. Szacunek.
Michał, ale nie, szczerze powiem, po wszystkich moich zarzutach, co miałem w sobie pięć minut, to że zapierdzielała tym go-kartem jak bomboklat, szczerze, naprawdę.
Michu, brawo, wygrałeś, zająłeś pierwsze miejsce, dlatego wręczam tobie kolejną podpowiedź ak- na aktywność.
Wręczę ci aktywność.
Dać.
Znowu będziemy czytać karteczkę kosmiczną. Zaczyna mi się tutaj klarować jakaś myśl w głowie, na jaki temat może być impreza.
A.
W kolejnej wiadomości dowiedziałem się, że czeka mnie szkolenie bojowe. Musiałem przecież sprawdzić, czy poradzę sobie w potyczkach pośród gwiazd. Co ty mi, Alan, w ogóle wymyśliłeś? Ja nie mam pojęcia, gdzie my jesteśmy. Tu jest wojsko, tu jest kopalnia.
Witamy w Challengerze.
Nie gadaj. To musi być fajne, mam nadzieję. To jest urodzinowy odcinek. Ma być fajnie.
Ogólnie jestem bardzo ciekawy, czy Michałowi się spodoba. Mi się spodoba na pewno, nie? Trochę atrakcja też pode mnie. Chodźmy sprawdzić to razem. Ty już, Michał, wiesz, co będziesz robił?
No już się domyślam, bo ja tak naprawdę jestem tutaj, to jest niespodzianka, więc łączę kropki, nie?
Jeszcze. Michu, to ja ci powiem tak. Moje na pewno marzenie zostanie spełnione. Nie wiem jak twoje. W kolejnej niespodziance ja i Michu, ale najbardziej Michu, będzie jechał tym oto czołgiem.
Taka brzytwa! Wiecie, ile to pali? czterysta litrów paliwa na sto kilometrów. To jest sto razy więcej niż moja Jariska.
Dobra, pakujemy się.
Ja, patrzcie na to! Patrzcie, musimy mieć nogi w środku czołgu, ale my siedzimy na zewnątrz. Nie wiem, czego się trzymać. Chciałbym się trzymać tego, ale boję się, że to coś włącza. To wygląda jak jakieś działo.
Jezus Maria, gdzie ja siedzę, człowieku, pa. Jak mi spadnie tam kroks, to jest po kroksie.
Strasznie głośne, nie?
Strasznie!
Zaraz ruszymy tam!
Ja pierdzielę, co za droga! Chyba jedziemy! Jezus Maria!
Ja!
Normalnie jak roller coaster!
Najgorsze są te gałęzie!
O nie, ale kałuża!
To jest przesada! Ale głośno!
O boklan!
O nie! O nie!
Nie no, to jest mocne, nie? O nie, kolejne! O, o, prawie wypadłem! O nie! Co to jest? Co to jest? Patrzcie! O kurde!
To jest niebezpieczne!
Ej, kocham ten dzień! Dobra, tego się kompletnie nie spodziewałem. Jestem dzisiaj zaskoczony kompletnie! Nie mogę gadać! Jadę czołgiem! Niesamowite to jest, z jaką łatwością ten czołg pokonuje wszystkie przeszkody. O nie, gałąź! Hilfe! Hilfe! O kurde! Ja. Niesamowite! Jadą! Jadą! Jadą, świry, jadą! Jazda! Woohoo! Kosmos, to był kosmos! Ja. Alan, to była jedna z lepszych życiu, jakie robiłem w życiu.
Ej, nie, serio? Jedna z lepszych życiu, jakie robiłem w życiu, naprawdę. Dziękujemy. Dzięki. Naprawdę. Dziękujemy, bo to fantastyczne, naprawdę. Michu, gratuluję ci, no, czegoś takiego, nie? To ogólnie przeżycie nie do zapomnienia.
Wielka sprawa.
Wielka sprawa, wielki czołg, wielki objazd. Z tego dnia.
Wielka lufa.
Ale to nie jest koniec na dzisiaj, proszę państwa. Michu, wręczam ci tutaj to karteczkę z... Szczerze nie wiem, co tam jest napisane w środku.
Czołg był serio mocnym przeżyciem, ale przed finałowym punktem moich urodzin potrzebowałem jeszcze jednej rzeczy. Zmiany wizerunku. Przecież tak nikt mnie nie wpuści na stację kosmiczną. Asiu, bardzo się boję. Widzę za swoimi plecami przedszkole. Skończyłem ten etap edukacji dawno temu, wolałbym tam nie wracać.
Mm. Słuchaj, Michu, ja mam dla ciebie coś bardzo fajnego. W końcu ja nie będę musiała tego robić.
Przede wszystkim fajna jesteś ty, bo stęskniłem się za tobą po całym dniu robienia szalonych rzeczy, które bardzo mi się podobały. A ty teraz co ty nie będziesz musiała robić?
No, co ja ci zawsze robiłam?
A, chodźmy. Ale to przecież ty byś mi mogła zrobić fryzurkę.
Oj, wiesz, trzeba się tą fajnie zaopiekować.
No tak szczerze to jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać, bo nie bez powodu nie chodziłem do takich miejsc. Asia, ja bym chciał, żebyś to ty powiedziała, co pan ma zrobić. Tak szczerze to ja się chcę przede wszystkim, Asiu, tobie podobać.
Trochę trzeba je obciąć, ale nie za dużo, żeby dalej były długie i żeby się kręciły. Trochę ogarnąć tutaj tył, żeby to miało taką fajną formę, ale żeby nie były za krótkie.
Asia wie, o co chodzi. Ufam, miałem bardzo fajny dzień. Teraz jesteśmy na finiszu, przygotowuję fryzurkę.
A wiesz, że my jeszcze idziemy później coś zjeść razem?
Na sushi.
Nie. Idziemy razem jeszcze do Wilczego Dołu na pyszny obiadek. Także fajnie, jeszcze sobie spędzimy razem czas.
Jaki banger. Strasznie się cieszę, nie mogę się doczekać.
Idziemy zobaczyć, jak tam idzie. Ale super! Ej, mega ładnie. Podoba ci się?
Mm.
Kurde, ale super!
O, piękne zdjęcie. Jeszcze przyszedł przed chwilą dzwoneczek, pan już dał suba bazie. Widzicie, tak to się robi.
Fajnie. I co teraz?
Każda uściśnięta dłoń to jest kolejny widz. Faza, idziemy po was.
Idziemy. Teraz mamy taki mały twist. Jesteś gotowy?
No.
Idziemy.
Jedziemy, no.
Idziemy.
O uszy. Oj, to mogę umyć.
Let's go. No mogę się umyć.
Jak się podoba?
Piękny.
Dwa, trzy.
O!
Ach.
O jest.
Nie.
Ogólnie ja to specjalnie zrobiłam, bo Michu miał takie włosy w nosie.
Serio? No, czyli po to ta aktywność.
Bardzo proszę, zapraszam ponownie.
Dzięki wielkie.
Poznań.
Dzięki wielkie.
Do zobaczenia.
I co?
Petarda, Asiu, dziękuję ci bardzo. Co, zabierasz mnie teraz do jakiejś restauracji?
Do jedzonko!
Let's go!
Dobra, jesteśmy w super miejscu, Michu.
Tak, to jest, słuchajcie, moja ulubiona tak naprawdę restauracja bez związana ze światem wiedźmińskim. Jako wielki fan Wiedźmina bardzo się cieszę, że tutaj jestem, bardzo się cieszę, Asiu, że mnie zabrałaś. Wiemy, bo kiedyś byliśmy już tutaj, że tu są strasznie dobre
Jedzonko i w ogóle eliksiry są przepyszne.
i musimy je koniecznie spróbować.
Tak, będziemy mieć po prostu taką fajną randeczkę w oczekiwaniu na kolejną atrakcję. Yy, to ja poproszę, jeśli można, pierogi ze wschodu. Pierogi ze wschodu.
A dla mnie będzie eliksir na siłę.
O, tak, dzisiaj musisz mieć siły. Z kopem?
Bez kopa.
Bez kopa. Bez kopa. Strasznie to jest fajny klimacik, ja mega lubię. No patrzcie, jak to jest super, no mega, mega. Dostałam moje pierogi ze wschodu.
Asiu, jedz sobie, a ja w tym czasie przyrządzę eliksir.
Mhm.
Żeby wykonać eliksir, musimy najpierw rozwinąć instrukcję. Ła. Przyjrzyj się dokładnie wszystkim buteleczkom. To jest serio petarda, patrzcie, jak to się dymi. Petarda. Asiu, dziękuję, że mnie tu zabrałaś. Ja naprawdę najbardziej na świecie to kocham yy, wiedźmiński świat.
Myślałam, że mnie. Michu, to jest ostatnia wiadomość dla ciebie. Czytaj.
Uwaga, kapitanie! Wszystkie misje zakończone sukcesem. Jest! Baza Galaktycznej Floty Przyjaciół czeka na ciebie. Otrzymujesz pełny dostęp do stacji kosmicznej Baza. To już trochę mówi o temacie imprezy. Ale zanim wejdziesz na pokład, musisz wyglądać jak prawdziwy członek galaktycznej załogi. To twój oficjalny strój na wielką misję integracji z obcymi. Co mi się bardzo podoba, Bas Astral ma w sobie słowo bas. Przygotuj się iść na kosmiczną zabawę, bo dziś jesteś najważniejszym gościem w całej galaktyce. Jedziemy na imprezę. Słuchajcie. <laughs> Kapitan Bas Astral. Słuchajcie, melduje się w gotowości. Czeka mnie impreza. Nie wiem jaka, ale wiem, że cały dzień reszta bazowiczów coś szpąciła. Więc ja się zaraz przekonam, a wy przekonacie się jutro o piętnastej trzydzieści. Trzymajcie się, cześć!